Postanowiłem sprawdzić, jak moi widzowie znajdują moje filmy shorts. Nie spodziewam się pięknych wyników, ale chyba nie może być aż tak źle. Chyba. Mamy tu na przykład, na pierwszym miejscu mamy czajnik. Ja nie mam nic do czajnika, spoko youtuber raczej, tylko nie mój target. No, może być, okej. Bajki dla kotów. Oczywiście to jest ten content, który uwielbiam robić. Może przejdźmy do... Ja rozumiem, że do internetu ma dostęp teraz prawie każdy, ale żeby szukać takie coś w shortsach, to nie jest to czasem lekka przesada, tak? Tak. Nie wiem, nie wiem. Co mamy tu jeszcze? Na przykład ciasto w mikrofali. Oczywiście, że właśnie robię takie poradniki, możecie sami zobaczyć. Pozdrawiam serdecznie każdego, kto już oglądał z tego film. <laughs> Ale no, nie, nie. Ludzie. What is that? Ale no, myjnia bezdotykowa to moim zdaniem już przesada, naprawdę. To, to przesada jest. Jak można myjnię bezdotykową w ogóle wyszukiwać? To jest legalne? Ale chyba, chyba najgorsze nie jest ukraść Brainrot Roblox i nie jest to sposób na darmowe Robuxy, ale jest to jedna godzina. Jedną godzinę. Komplikacja jedna godzina. No, ech, zakończmy to. Mam dosyć.